O, Spawarzu! Jak żeśmy się dawno nie widzieli, jak cię dobrze widzieć. Jak ci się wiedzie?
Świetnie, naprawdę genialnie. Można nawet powiedzieć, że ostatnio jara mnie to, co robię.
O, jak miło, przejdę do rzeczy. Jakieś newsy związane z developmentem, no wiesz, Steal Deal?
Tak już, a więc...
Dobra, rozumiem całą sytuację, zapomnij, że pytałem. Wiem, że na pewno nie ma... Czekaj, już?
No właśnie chciałem powiedzieć, że wypuścił nowy devlog i zaraz go odpalę.
Jest! Wreszcie! Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z serii devlogów Steal Deal. Wiem, że trochę ich nie było, miałem niestety matury, które zajęły mi większość wolnego czasu. Oczywiście to nie tak, że nie zajmowaliśmy się projektem, po prostu nie miałem sił na przygotowanie nowego materiału. Dlatego ruszamy z pełną parą. Patrzcie na przykład na to, maszyna do hazardu. Oczywiście wzorowana na skrzyneczkach z CS-a. Nawet ma podobną animację losowania broni. Wow! To jednak jeszcze nie wszystko, co udało nam się zaimplementować. Tego się szczerze nie spodziewałem, jakby dodał hazard do swojej gry. Super! Spawarzu, widziałeś wcześniej to wideo?
Jedynie do tego momentu. Zastanawiało mnie, jak na to zareagujesz.
No wiesz, co tu dużo mówić, w sensie zastanawiam się, czemu tak zrobił i denerwują mnie takie elementy w grach, ale Steal Deal to nadal roguelike, więc jakby no, jestem w stanie mu wybaczyć.
Tylko tyle?
Może gdybyś kupił większy telewizor, to by byłem w stanie coś więcej powiedzieć.
Nie ma szans, że się go pozbędę. To jedyne, co po nim mi pozostało.
Dobra, odkupię go za stówę.
No dobra, masz mnie. Będzie na jutro.
Jedną z nowszych rzeczy jest prototyp wstępu do gry. Tak naprawdę w Steal Deal nigdy nie było aż tak rozbudowanej fabuły. Świat był pusty. Z tego powodu musiałem zabrać się za dodanie przynajmniej znikomej zawartości lore do gry, które ukaże graczowi motywację głównego bohatera i trzymam kciuki, sprawi, że gracz nie będzie chciał zrefundować gry po 5 minutach. Dlatego zaimplementowałem tutorial. Okropna sprawa, musiałem utworzyć oddzielny skrypt do kontroli tutoriala, który trzyma na wodzy skrypt kontroli gry, żeby ten skrypt kontroli gry nie próbował co chwilę udostępnić graczowi dostępu do broni, mapy czy też ekwipunku. Ale wracając, Paul, czyli nasz główny bohater, jest studentem, który czerpie z życia garściami. Ma nawet dziewczynę.
It should have been me, not him! It's not fair!
Jednak pewnego dnia jego żywot zostaje obrócony do góry nogami. Sam Bóg zstępuje na ziemię, żeby rozpocząć apokalipsę. W czasie umówionej randki jego dziewczyna tragicznie umiera. Na szczęście Paul zostaje uratowany przez anioła, który wskazuje mu drogę do podziemnej bazy. W bazie Paul dowiaduje się, że wraz z końcem świata na ziemię zostały zesłane boskie oferty dające nadludzkie zdolności. To właśnie kradnąc je, główny bohater będzie miał możliwość zemszczenia się na stwórcy. Epicki plot, prawda? Tymczasem jak wygląda to w grze?
Wygląda na to, że mam jeszcze około miesiąc czasu do końca zapisów na Steam Next Festa, dlatego spokojnie, na pewno ten tutorial zdążymy jeszcze jakoś naprawić. Paul jednak nie będzie miał nieskończenie wiele czasu na swoją zemstę, to też opracowałem prosty system dni, który odlicza do ostatecznego spotkania z Bogiem. Jak wspominałem, Paul odkrył placówkę slash tę bazę jakiejś tajnej organizacji, która próbowała przeciwstawić się stwórcy. Tylko jak się z niej poruszać? Przecież jest pod ziemią. Odpowiedź: rakieta. Grafikę się poprawi, obiecuję. Jako że rakieta ma zainstalowany moduł autolatania, to cel podróży można wybrać, używając komputera, który wyświetla, uwaga, uwaga, 3D planety. Tak, 3D planety w grze 2D. Wow, Bartek, jak to zrobiłeś? Już tłumaczę. Okazało się
So I just drag that out. Okay, I've got a little.
że ten model nie tak dalej, terenów lokacji.
Uncheck import animation.
Z tego powodu wykorzystałem raw texture, to który wspomniałem w filmiku, tak to przepraszam, który renderuje modele 3D, obiekty, które mają na A sam model przygotował oczywiście nie kto inny jak mój drogi przyjaciel Wesoły 2222.
So your albedo is going to affect how your material looks.
Ojciec!
Wesoły 2222 to twój stary?
To znaczy... Słuchaj, jakbyś widział film o grze Nagły Atak Spawacza, to byś wiedział, o co chodzi.
Wiesz, jestem najwierniejszym fanem Smashera od roku, więc nie ma szans, że coś przeoczyłem.
<laughs> No to widzisz. A właśnie zaraz zamykamy, więc puszczę z powrotem materiał.
Po krótkiej rozmowie Wesoły 2222 zgodził się na przygotowanie prototypu planety. Na razie nie wygląda najciekawiej, bo odwalił ją w 5 minut, ale gdy zobaczycie ją w pełnej wersji, gwarantuję, że wam szczęka upadnie. Przelatując do poziomu, można zauważyć, że kolejne pokoje są zakryte. Tak wcześniej oczywiście nie było. Zrobiłem to, aby poprawić optymalizację i dodać estetyczny efekt otwierania pokoi. W grze umieściłem też system dynamicznej muzyki, której głośność i intensywność zmienia się w zależności od tego, czy walczysz z przeciwnikami. Niestety, na razie muszę używać muzyki z darmowych źródeł. No, nieważne, choć ważnym jest to, jaki system wyposażenia wkomponowałem w Steal Deal. Od teraz, kiedy naciśnie się przycisk Tab, ukaże się prosty ekwipunek na bronie. Jako że wielkimi krokami zbliżamy się do wspomnianego wcześniej Steam Next Festu, postanowiliśmy razem z Brytanem, że będziemy intensywnie tworzyć content do gry. Stąd też zacząłem wypisywać pomysły na wrogów, a Brytan rysował im grafiki. Jesteśmy bliżej końca niż początku ich implementowania. Jedyna lokacja, której tak naprawdę nie zaczęliśmy, to miejsce, w którym będziesz walczył z Bogiem. Jeszcze nie jesteśmy w 100% pewni, jak ona będzie działać i też wyglądać. Wiadomo, grafiki Brytana wyglądają cudnie, ale na razie nie będę ich wszystkich ujawniał, żeby wasze portfele nie były bezrobotne w dniu premiery Steal Deal.
Co mogę dodać? Wierzymy, że nasz live service tytuł sprawi wam ogromną radość, ponieważ już w pierwszym sezonie dodamy do płatnego Battle Passa, uwaga, uwaga, Axela Stickmana z Raid Shadow Legends! Stickility, 2D Metroidvanii, której demo możecie wypróbować już teraz na Steamie i dodać do swojej listy życzeń. Linki do Steal Deal, jak i Stickility znajdziecie w opisie. Dziękujemy serdecznie Ubisoftowi za pomoc w przygotowaniu naszej gry i cieszymy się, że możemy dodać tyle ekscytujących mechanik, jak ukazana na początku maszyna do hazardu, lokacje do odblokowania za pieniądze i wiele więcej kontentu, który zaimplementujemy w trakcie żywotu Steal Deal. Nie mogę się doczekać was w kolejnym odcinku. Cześć! Co się stało z moim ulubionym twórcą gier? To nie jest Smasherboy47, którego zapamiętałem.
Co? Nie myślałem, że on to tak rozegra. Co za...
I że jego dopadły chińskie inwestycje. Przecież nie tego chcą gracze, on na pewno to rozumie.
To wydaje się zbyt proste. Coś jest nie tak.
Jakby wszystko zostało podane już jak na tacy. Wątpię, żeby istniało jakieś drugie rozwiązanie.
<laughs> No to w takim wypadku zamykam bar. Dzięki, że przyszedłeś.
No dobra, no to miłego w takim wypadku będę spadał. Czekaj, czekaj. Chyba już rozumiem, o co chodzi w tej całej sytuacji. Przewiń proszę do momentu z e-mailem od Ubisoftu.
Jesteś tego pewien?
No dawaj, to zajmie tylko chwilę.
Jak tam uważasz?
Aha, kurczę, tak coś czułem. Czyli ten e-mail to nie był od Ubisoftu, tylko od Ubisoftu. To wszystko to był fake? Ale to nie może być prawda. Proszę, przewiń do rozmowy z Brytanem. Aha. Czyli to był jego cały ten pomysł live service.
Pewnie zamierza zrobić to samo, co z One Night at Maciek's i nagłym atakiem spawacza. Porzuci nas i ucieknie z pieniędzmi.
Jak ja się tego wcześniej nie domyśliłem? Czemu to wszystko jeszcze nie wyszło na jaw?
Proszę nie płacz. Nie chciałem psuć ci opinii o nim. Zresztą, nie spodziewałem się, że znowu to zrobi.
Czyli nikt go do tego nie zmusił. Musimy to rozgłośnić. Ludzie muszą wiedzieć. Na pewno skończy się na tym, że gra po miesiącu od wydania będzie nie gry...
O, ja pierdolę, oj, to boli. O.
Miałeś siedzieć cicho, spawaczu.
Ty zdrajco, a co z powiedzeniem o komarze?
Komarze?
Co ci usiądzie na jajach w barze? O.
Czekaj, kim ty jesteś? Co ci zrobiliśmy? Smasherboy 40?